Już niedługo kamienica przy ulicy Kościuszki, pochodząca z początku dwudziestego wieku, pozostanie tylko wspomnieniem. Właśnie trwają prace przy rozbiórce budynku, która, jak informuje właściciel Eugeniusz Witkowski, jest konieczna głównie ze względów ekonomicznych. Kamienica nie przynosiła dochodu, a wymagała kosztownego remontu i dlatego właściciel zdecydował się ją wyburzyć. Mieszkańcy Sieradza nie są zgodni co do tego, czy decyzja o wyburzeniu kamienicy była słuszna.
Wyremontować. Przecież tu ludzie mieszkali, tu były biura jakieś, sklepy. Apteka była na, na tym.
Bardzo dobrze, no zrobią coś lepszego chyba, no.
Teraz wróciłem y, miesiąc temu z Niemiec, teraz wróciłem po, po miesiącu i mówię, wyburzają, no chyba powinni wyremontować to, bo to już stare miasto, tutaj wszystko należy. Moim zdaniem powinno to zostać wyremontowane.
Mieszkańcy Sieradza zastanawiają się, co powstanie w miejscu wyburzonej kamienicy. Pojawiła się pogłoska, że ma tam być zbudowana stacja benzynowa. Eugeniusz Witkowski zaprzecza.
Trochę pracowałem w drogownictwie, to za blisko tu ronda tego wszystkiego. Ktoś może kupi jakąś działkę albo coś i coś tam postawią.
Stacji na pewno nie będzie, ale to będzie wyburzone i widzę, że pięknieje miasto.
Myślę, że parking tu do tego, ale to tylko moj, moja jest sugestia. Tylko ja, ja tak myślę, że tu może parking będzie.
Będzie, ale nie tylko. Prace rozbiórkowe mają zakończyć się jeszcze w maju. Po wyburzeniu kamienicy ma w tym miejscu powstać wjazd do galerii handlowej Rondo, która również należy do Eugeniusza Witkowskiego. Do tej pory można było dojechać do galerii od strony ulicy Kościuszki, jednak wjazd jest własnością najemcy sąsiedniego budynku. Wygląda na to, że Galeria Rondo już wkrótce będzie miała własny, bardzo duży podjazd i jeszcze większy parking.